I właśnie tak mój dziadek Rzym uciekł z Italii, a potem osiedlił się na terenie Grecji, a potem zostałem urodzony ja po jego śmierci bardzo za nim tęsknię, ale bez niego nie byłoby mnie, ale chuj z tym. Ważne, że żyję i mam przyjaciół takich jak wy i jeszcze trochę rodziny mam, tak źle u mnie aż nie jest.
Tak jak mówiłem, to była bardzo wzruszająca historia, aż w końcu się rozpłakałem, gdy to słuchałem, bo zawsze jak ktoś umiera, jest to wzruszające. No dobra, to zaraz posłuchamy ciebie dalej, teraz tylko trochę poprawić mikrofon musimy, a na końcu porozmawiamy dalej na temat twego dziadka.
I właśnie wtedy mój dziadek Rzym wylądował w Grecji, a potem mnie urodził. Tak to było, lecz to wcale nie koniec historii, ale jeszcze przed jego początek, więc co, no dobra, to teraz czas opowiedzieć historię dalej.
Och okej, to mów dalej, zawsze się zastanawiałem, jak się urodziłeś i inne takie tam, więc co to mów dalej, a ja później opowiem moją historię i takie tam. No dobra, to czas na dalszą pogawędkę.
I właśnie wtedy mój dziadek Rzym poszedł do stodoły i mnie urodził, a potem zmarł i tak właśnie ja się urodziłem, choć to smutna historia, ale prawdziwa i zaraz powiem ją kurwa dalej od tak.
No dobra Włochy, więc mój dalej tą historię, bo mnie to nie wiesz jak bardzo jara prawda o tym, co się stało z twoim dziadkiem. Rzym i Włochy oraz inne państwa romańskie miały na mnie duży wpływ, więc jestem wam wdzięczny aż do końca czasów. No dobra, to teraz czas na dalszą smutną, ale wzniosłą epopeję. No dobra, to ty mów dalej, a my zamieniamy się w słuch.
I właśnie tak mój dziadek Rzym poszedł se do stodoły, by mnie urodzić. Nie pamiętam dokładnie, jak to było ani czemu się to stało, ale jestem naprawdę bardzo wdzięczny za to, że dzięki niemu mogę żyć. No dobra, a wtedy opowiem później moją wczesną historię walk z plemionami barbarzyńców.
No dobra Włochy, resztę dowiemy się później, a na razie teraz już jest koniec odcinka, więc do zobaczenia później. Wtedy w następnej części zobaczymy starania o przetrwanie Włoch po śmierci jego dziadka Rzymu i to, jak walczył ze złymi plemionami barbarzyńców. Do zobaczenia, papa.